Chwała Panu naszemu Jezusowi Chrystusowi. Witam Was, bracia i siostry, na dzisiejszym zgromadzeniu w imieniu Pana naszego Jezusa Chrystusa. Chciałbym, żebyśmy zaczęli od słowa, które jest zapisane w Ewangelii Mateusza w czternastym rozdziale, od dwudziestego drugiego wersetu. I zaraz wymógł na uczniach, że wsiedli do łodzi i pojechali przed nim na drugi brzeg, zanim rozpuści lud. A gdy rozpuścił lud, wstąpił na górę, aby samemu się modlić, a gdy nastał wieczór, był tam sam. Tymczasem łódź miotana przez fale oddaliła się już od brzegu o wiele stadiów, wiatr bowiem był przeciwny. A o czwartej straży nocnej przyszedł do nich, idąc po morzu. Uczniowie zaś, widząc go idącego po morzu, zatrwożyli się i mówili, że to zjawa, i ze strachu krzyknęli. Ale Jezus zaraz do nich powiedział: ufajcie, ja jestem, nie bójcie się. A Piotr odpowiadając mu rzekł: Panie, jeśli to Ty jesteś, każ mi przyjść do siebie po wodzie. A on rzekł: przyjdź. I Piotr, wyszedłszy z łodzi, szedł po wodzie i przyszedł do Jezusa. A widząc wichurę, zląkł się i gdy zaczął tonąć, zawołał mówiąc: Panie, ratuj mnie. A Jezus zaraz wyciągnął rękę, uchwycił go i rzekł mu: o małowierny, czemu zwątpiłeś? A gdy weszli do łodzi, wiatr ustał, a ci, którzy byli w łodzi, złożyli mu pokłon, mówiąc: zaprawdę Ty jesteś Synem Bożym. Zapewne jest to historia, która jest nam dobrze znana i na pewno nie jeden raz słyszeliśmy kazanie na ten temat. Jednak jest to tekst, który pokazuje nam taką pełnię zaufania do Chrystusa i pokazuje, że mamy mieć pełnię zaufania do Pana Jezusa Chrystusa. I takim, taką myślą przewodnią, yy, którą chciałbym przekazać dzisiaj przez ten fragment Słowa Bożego, to jest, często śpiewamy też tą pieśń, zwróć swój wzrok na Jezusa. I kiedy my podążamy za Jezusem w tym świecie, kiedy przychodzą różnego rodzaju nawałnice, te nawałnice, którą tutaj, o której tutaj czytamy, no to, to są różnego rodzaju zdarzenia w naszym życiu, które mogą powodować nasz strach, nasze zwątpienie.
Ale chciałbym, żebyśmy się, zanim, zanim dojdziemy do tego konsensusu, chciałbym, żebyśmy się przyjrzeli taki może troszeczkę inny sposób temu tekstowi. Zobaczcie, że po pierwsze jest to noc. Po drugie mamy tam wodę. I kiedy się zastanowimy, czy sami moglibyśmy chodzić po wodzie, czy jesteśmy w stanie jako ludzie stanąć na wodzie i po niej iść. Czyli jest to grunt niestabilny, grunt, na którym nie możemy się utrzymać. I ona właśnie, ta woda w, tej, w tym momencie i ta ciemność symbolizuje nasze poruszanie się jakby w tym świecie, gdzie nie ma oparcia i nie widać e, światła, nie widać pomocy. I kiedy Jezus zbliżał się do tej, do tej łodzi, oni myśleli, że zobaczyli zjawę. I te bardzo ważne słowa, które tutaj Pan Jezus wypowiada, mówi: ufajcie, ja jestem. Pamiętacie, kiedy w Ewangelii Jana na, w osiemnastym rozdziale czytamy takie słowa, kiedy przyszli po Jezusa do ogrodu Getsemane, kiedy przyszli ta straż arcykapłańska, tak, przyszła, żeby pojmać, przyszli, żeby pojmać Jezusa. Nie będziemy mówili o tym zdarzeniu, że tam uciął ucho, czy nie uciął, ale kiedy zapytali się, Jezus zapytał się, kogo szukacie? Oni powiedzieli Jezusa Nazareńskiego. I w tym momencie Jezus mówi do nich, ja jestem. I czytamy tam, że wszyscy nagle padli na kolana. Więc oni musieli zobaczyć coś w tych słowach, których Jezus powiedział, ja jestem, które brzmią jak te słowa, które Bóg wypowiedział do, do, do Mojżesza. Jestem, który jestem. Jahwe. Takie jest imię moje. I oni na to imię wszyscy padli na kolana. I dopiero Jezus znowu drugi raz się pyta, kogo szukacie? No powiedziałem wam, że to ja jestem. I wtedy go dopiero zabrali. Ale co oni usłyszeli? Jaki dźwięk był słuch te, tych, tych słów w ich uszach? Co oni może zobaczyli? Może zobaczyli chwałę, może zobaczyli światłość, może zobaczyli, nie, nie, nie jest napisane, co oni zobaczyli, ale padli wszyscy na kolana i złożyli mu pokłon jako Bogu, jako temu, który jest. I tutaj Pan Jezus, kiedy zbliża się do tej łodzi, mówi: ufajcie, ja jestem. Ja jestem waszym Bogiem. I się nie bójcie. I kiedy, zobaczcie, kiedy Piotr zawołał, mówi, no to Panie, jeżeli to Ty jesteś, no to zawołaj mnie. Mówi, Piotrze, przyjdź. I kiedy na głos Boży, kiedy na głos Chrystusa Piotr wyszedł, to szedł po tej wodzie, po tym gruncie, gdzie od razu powinien, prawda, iść pod wodę, bo nie jesteśmy jako ludzie w stanie chodzić, ale Chrystus, który jest fundamentem naszego życia, Jest tą skałą, jest tą drogą. On sprawił, że mógł iść po tej wodzie do Niego. I kiedy jego oczy były zwrócone na Chrystusa, on mógł śmiało do Niego podejść. I w momencie, kiedy odwrócił swój wzrok od tego, który jest Bogiem, i zobaczył tą nawałnicę, która na niego szła, zląkł się. Czyli z, to pokazuje nam, e, to zlęknięcie pokazuje nam, jakby nasza ufność ustaje do tego, że ustała ufność Piotra, że to jest Chrystus. I kiedy w naszym życiu przychodzą różnego rodzaju doświadczenia, taka zbliża się do nas nawałnica. I gdy my mamy wzrok zwrócony na Chrystusa, na Pana Jezusa Chrystusa, to jesteśmy w stanie stać na tej wodzie. Jesteśmy w stanie stać na tym gruncie, który jest stabilny, bo tym gruntem w tej chwili jest fundament, którym jest Jezus Chrystus. My stoimy na nim i mamy wzrok zwrócony na Niego. Ale kiedy tylko odwracamy swój wzrok od Chrystusa i patrzymy na te rzeczy, które nas dotykają, momentalnie toniemy i nasza ufność ustaje. Przychodzi lęk, przychodzi zwątpienie i wtedy zadajemy sobie pytanie, wielokrotnie słyszałem, czy ja jestem dzieckiem Bożym, czy Bóg mi pomoże, czy ja jestem godzien. Różnego rodzaju takiego typu pytania powstają w naszym umyśle. My wiemy, że w takich różnych doświadczeniach wielokrotnie ma udział zły, kiedy rzuca tymi pociskami, takimi, które mają doprowadzić człowieka do zwątpienia i odwrócenia swojego wzroku od Pana Jezusa Chrystusa, od Jego słowa, od Jego drogi, od Jego prowadzenia. I popatrzcie, Piotr stoi obok Jezusa. Tu Jezus stoi obok niego. Jest tu, na wyciągnięcie ręki. Przychodzi nawałnica i on się boi tego, co na niego przychodzi. Czy kiedyś ogarnął was taki strach, kiedy przychodziły różnego rodzaju złe wieści dla, dla nas? To się nie udało, tamto się nie uda, to się nie uda.
I nagle przychodzi strach, że nie wiem, to stracimy, tamto stracimy, prawda? I zaczynamy tonąć w tym strachu. Ten grunt, ta woda staje się już rzeczywiście wodą i wciąga nas pod swoje czeluści. I stracimy z naszego pola widzenia Jezusa Chrystusa. Kiedy tylko odwracamy od Niego wzrok, to dzieją się właśnie z nami takie rzeczy. Ale kiedy cały czas jesteśmy obróceni w stronę Chrystusa, kiedy On patrzył na Jezusa, kiedy był obrócony w Jego stronę, patrzył na Niego, to nic się nie działo. Stał. Ale to też pokazuje, ta historia tam y, pokazuje, że możemy zawołać do Jezusa i On wyciągnie rękę, ale powie do nas: małowierny, dlaczego zwątpiłeś? Ja stoję tu, jestem obok cały czas. Nigdy mnie nie braknie. Jestem. Patrz na mnie, zwróć swój wzrok na mnie. Kieruj się moim słowem, kieruj się moją miłością, kieruj się wiarą, kieruj się nadzieją, którą ja włożyłem do twojego życia. Nie patrz na ten świat, nie patrz na to, co przychodzi na ciebie, ale patrz na mnie. Ja zwyciężyłem świat i jestem zwycięzcą. I cokolwiek będzie się działo, gdy będziesz patrzył na mnie, zwyciężysz. I to, co będzie przychodziło, nie pokona ciebie. I nie utoniesz w zwątpieniu, strachu, co doprowadzi cię, może doprowadzić do śmierci, jeżeli czas nie zawołasz. Ale kiedy są takie sytuacje i kiedy gubimy się w takich sytuacjach, to musimy wiedzieć, że mamy orędownika, mamy pomocnika, którym jest Pan Jezus Chrystus, że możemy do Niego zawołać i On wyciągnie swoją rękę i wyciągnie nas. I zobaczcie, że kiedy wyciągnął Pan, kiedy Jezus wyciągnął Piotra z tej wody, to znowu go postawił na tej wodzie. I razem, razem weszli do łodzi. I gdy weszli do łodzi, wiatr ustał. Widzicie, co nam pokazuje? Że te żadne nawałnice nie są w stanie nas pokonać. Nie są, pokona- nie są w stanie pokonać Chrystusa, który jest w nas, bo nas samych tak. Ale Chrystusa, który żyje w nas, który jest ciągle obecny w naszym życiu, nie jest to w stanie pokonać, a On jest w stanie uciszyć wszelkie burze, wszelkie przeciwności. I gdy tylko na Niego mamy zwrócony wzrok i On jest przy nas, i kiedy ufamy Mu całym sercem, że to jest nasz Bóg i że On wszystko czyni, aby nas doprowadzić do końca, do życia wiecznego. I nigdy nas nie pozostawi samych.
Obojętnie jakie doświadczenia by nas nie dotykały, zawsze jest obok nas. Więc jeżeli przychodzą na nas doświadczenia, a nawet, nawet jeżeli nie, nawet jeżeli, <clears throat> jeżeli mamy spokojniejsze życie, ale te doświadczenia będą przychodziły. Będą przychodziły walki, bo walczymy z ciałem, walczymy ze zwierzchnościami, które są na powietrzu, z tym władcą, który jest władcą ciemności. I walki będą przychodziły. Ale Jezus tutaj mówi, patrz na mnie, bo ja jestem sprawcą życia. Ja jestem sprawcą i dokończycielem twojej wiary. Ja jestem tym, który jest twoją nadzieją. I ja jestem tym, który jest życiem wiecznym. Patrzmy więc na Jezusa i nie poddawajmy się w naszych, <clears throat> w naszych walkach, trudnościach, ale oprzyjmy się tak naprawdę na Panu Jezusie Chrystusie i trzymajmy się mocno naszego Pana Jezusa. Amen.